Shalom Aleichem, witajcie umiłowani. Dzisiaj zajmiemy się słowem sprawiedliwość. Czym jest sprawiedliwość? Rozbijemy to słowo na czynniki pierwsze. Co to znaczy być sprawiedliwym? A więc pytanie brzmi, co to znaczy być sprawiedliwym? I dla jednego być sprawiedliwym to będzie to, jeżeli sprawiedliwie osądzam. To znaczy nie jestem stronniczy, tylko wysłucham jednej i drugiej strony lub sprawiedliwie coś rozdam, porówno. Ale jeszcze dla innego sprawiedliwym to będzie to, jeśli ja wykonuję Słowo Boże. Posłuszny jestem Słowu, to wtedy jestem w oczach Bożych sprawiedliwy. No więc, żeby mieć właściwe zrozumienie, właściwe poznanie tematu, no należy sprawdzić przede wszystkim, jaka jest definicja słowa sprawiedliwy. I tym dzisiaj się tutaj zajmiemy. Więc zobaczymy parę wersetów, które mówi o sprawiedliwości, czym ta sprawiedliwość jest, jak i zajrzymy do definicji tego słowa, co oznacza słowo sprawiedliwy, być sprawiedliwym, czy też czyny sprawiedliwych. Zacznijmy może najpierw od Bożego Słowa i czytam Boże Słowo z Ewangelii Mateusza, 5 rozdział, 20 werset. Mówię wam bowiem, jeśli wasza sprawiedliwość nie będzie obfitsza niż uczonych w piśmie i faryzeuszy, żadnym sposobem nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. A więc Pan Jezus mówi, że jeżeli wasza sprawiedliwość nie będzie obfitsza, nie wejdziecie żadnym sposobem do Królestwa Bożego. A więc nacisk jest na sprawiedliwość. I nie dość, że mamy być sprawiedliwi, to jeszcze mamy obfitować w tą sprawiedliwość. Mamy być obfici w sprawiedliwości Bożej. No ale wciąż zachodzi pytanie, co znaczy być sprawiedliwym? W jaki sposób mam być obficie sprawiedliwy? No odpowiada nam na to pytanie, no właśnie Słowo Boże. Zajrzyjmy teraz do Księgi Powtórzonego Prawa, 6 rozdział, czytam Boże Słowo, 25 werset. I będzie to nasza sprawiedliwość, gdy będziemy przestrzegać wszystkich tych przykazań i wypełniać je przed Panem, naszym Bogiem, tak jak nam nakazał. Widzimy? A zatem będzie to nasza sprawiedliwość. Kiedy? Kiedy będziemy przestrzegać wszystkich tych przykazań. A więc kiedy przestrzegamy przykazań, jesteśmy sprawiedliwi i wypełniamy te przykazania przed Panem, naszym Bogiem, tak jak nam nakazał. A więc nasz Bóg nakazuje nam, abyśmy przestrzegali Jego przykazań, które wynikają z prawa Bożego.
I podobnie tak jak w Ewangelii Łukasza, w ostatnim nagraniu o tym mówiłem, gdzie Zachariasz i Elżbieta byli uznani za sprawiedliwych. Dlaczego? Bo wiernie wykonywali Słowo Boże. Dlatego i tu czytamy, będzie to nasza sprawiedliwość, będziemy sprawiedliwi w oczach Boga, kiedy będziemy przestrzegać wszystkich tych przykazań. Przejdźmy teraz do Księgi Kapłańskiej. Czytam Boże Słowo, 19 rozdział, 36 werset. Wagi sprawiedliwe, odważniki sprawiedliwe, efę sprawiedliwą i kwartę sprawiedliwą będziecie mieć. Ja jestem Pan wasz Bóg, który wyprowadził was z ziemi Egiptu. Będziecie więc przestrzegać wszystkich moich ustaw i wszystkich moich praw i będziecie je wypełniać. Ja jestem Pan. Zatem czytamy o tej sprawiedliwości. Będziecie mieć co? Wagi sprawiedliwe. Nie możemy oszukiwać, tylko uczciwymi być. Odważniki sprawiedliwe, efę sprawiedliwą i kwartę sprawiedliwą będziecie mieć. Więc chodzi o to, aby nie oszukiwać innych ludzi. Ja jestem Pan wasz Bóg, który wyprowadził was z ziemi Egiptu. To wynika z prawa Bożego. I teraz, jeżeli prawa nie mamy, to znaczy, że my już możemy oszukiwać ludzi i możemy, na przykład zajmując się handlem, powiedzieć komuś, że no ten sprzęt, który ja tobie tutaj mam do zaoferowania, jest wysokiej klasy, no a tak naprawdę wiem doskonale, że to zwykła chińszczyzna. Można nam to robić? Oczywiście, że nie, ponieważ prawo jest, było, jest i będzie żywe, dopóki niebo i ziemia nie przeminie. Czytam Boże Słowo z listu do Rzymian, pierwszy rozdział, 16 werset. Nie wstydzę się bowiem dobrej nowiny. Jest w niej moc Boża dla zbawienia każdego, kto wierzy. Najpierw Żyda, potem Greka. Objawia ona sprawiedliwość Boga, pochodzącą z wiary i prowadzącą do wiary. Zgodnie ze słowami, sprawiedliwy z wiary żyć będzie. I teraz, rozważając 17 werset, kiedy czytamy, objawia ona sprawiedliwość Boga, pochodzącą z wiary i prowadzącą do wiary. Co to znaczy dla nas, kiedy czytamy pochodzącą z wiary i prowadzi do wiary, z wiary w wiarę? Więc czytając takie przykłady jak to z UBG, Uwspółcześniona Biblia Gdańska, no to do końca nie wiadomo, o co chodzi. Ale kiedy sobie zajrzymy do innego przekładu, Oblubienica EU, zapis prosto z greki, Czytam Boże Słowo, Rzymian, pierwszy rozdział, 17 werset. W niej to jest objawiona sprawiedliwość Boga z wiary w wierność. Widzimy? Nie z wiary w wiarę, tylko z wiary w wierność. Ponieważ wierzymy, to tym samym jesteśmy Mu wierni. Ale wierni co lub w co? Wierni przestrzegając Jego nakazów, przykazań. Jesteśmy Mu przez to wierni, służymy Mu wiernie. I podobnie możemy przeczytać w Habakuka 2:4, czytam Boże Słowo: oto zginie ten, co jest ducha nieprawego, a sprawiedliwy żyć będzie dzięki swej wierności. Widzimy? A sprawiedliwy żyć będzie dzięki swej wierności, ponieważ jesteśmy wierni Bogu. Oto zginie ten, co jest ducha nieprawego. Ten, kto czyni nieprawość, łamie prawo. Wyrzucił Boże prawo ze swojego serca, potępił to prawo, podeptał, zbezcześcił. Ten zginie, bo jest ducha nieprawego. Ale ten, kto uszanował Boże prawo, tak jak to psalmista Dawid w psalmie 119, umiłowałem prawo Twoje, o Boże, pokochałem przykazania Twoje. Ten będzie żyć dzięki swej wierności, bo jest wierny Bogu w przestrzeganiu Jego przykazań, ustaw, nakazów wynikających z prawa Bożego. A więc czytając Rzymian 1:17 należałoby odczytać ten werset. W niej to jest objawiona sprawiedliwość Boga z wiary w wierność, ponieważ my jesteśmy Bogu wierni. Sprawdźmy sobie to słowo sprawiedliwość, definicję tego słowa sprawiedliwy. I to słowo znajdziemy w grecko-polskim słowniku Stronga pod numerem 1342. I czytam definicję. Prawy, sprawiedliwy, przestrzegający boskich praw, w szerszym sensie prawy, sprawiedliwy, cnotliwy, zachowujący nakazy Boże. Widzimy? Więc definicja tego słowa sprawiedliwy to nic innego jak przestrzeganie boskich praw, Bożego prawa, zachowujący nakazy Boże. Czyli Bóg uznaje nas za sprawiedliwych, kiedy my przestrzegamy Jego prawa, Jego prawa Bożego. Wtedy jesteśmy uznani przez Boga za sprawiedliwych. Ale kiedy my depczemy prawo, depczemy Jego nakazy, ustawy, przykazanie, to popełniamy co? Nieprawość. Jesteśmy nieprawi. I każdy nieprawy duch zginie. Oto zginie ten, co jest ducha nieprawego. I Pan Jezus również podnosi tą prawdę i mówi w Ewangelii: odejdźcie ode mnie wy wszyscy, którzy czynicie bezprawie. To słowo bezprawie to jest właśnie nic innego jak odejście od Bożego prawa. Przejdźmy dalej do dalszego tekstu.
Czytam Boże Słowo z listu do Rzymian, 10 rozdział, od pierwszego wersetu. Bracia, pragnieniem mego serca i modlitwą, którą zanoszę do Boga za Izrael, jest jego zbawienie. Daję im bowiem świadectwo, że mają gorliwość dla Boga, ale nie według poznania. Nie znając bowiem sprawiedliwości Boga, a chcąc ustanowić własną sprawiedliwość, nie poddali się sprawiedliwości Boga. Końcem bowiem prawa jest Chrystus, ku sprawiedliwości każdego, kto wierzy. Gdyż Mojżesz pisze o sprawiedliwości, która jest z prawa. Kto te rzeczy wypełnia, przez nie będzie żył. Sprawiedliwość zaś, która jest z wiary, tak powiada. Nie mów w swym sercu, kto wstąpił do nieba, to znaczy, aby Chrystusa na dół sprowadzić. A więc czytamy w trzecim wersecie, nie znając bowiem sprawiedliwości Boga, chcą ustanowić własną sprawiedliwość. Więc w którym miejscu potknęło się faryzejstwo? Czego oni nie zrozumieli? Apostoł Paweł składa świadectwo, że mają gorliwość dla Boga. Oni są gorliwi, ale nie według poznania, bo nie poznali Mesjasza, nie zrozumieli, co jest zamysłem Boga Ojca. I trzeci werset, nie znając bowiem sprawiedliwości Boga, a chcąc ustanowić własną sprawiedliwość. I kiedy odrzucisz Mesjasza, to ustanawiasz własną sprawiedliwość. Ale kiedy przyjmujesz Mesjasza, akceptujesz Bożą sprawiedliwość. Ale to nie znaczy, że w momencie, kiedy przyjmujesz Mesjasza, wyrzucasz prawo. Ponieważ kiedy przyjmujesz Mesjasza, uznajesz, że Bóg postanowił, abym przyjął Jego Syna, Jego krew, ponieważ krew cielców i wołów nie mogła mnie usprawiedliwić przedtem popełnionych grzechów. Dlatego potrzeba nam przyjąć Mesjasza, który poszedł z własną krwią, doskonałą krwią do miejsca Najświętszego. I czwarty werset. Końcem bowiem prawa jest Chrystus. Jeżeli kij ma dwa końce, no to ten kij musi być, bo jeżeli kija nie ma, to o jakich końcach my mówimy? Podobnie tu. Końcem bowiem prawa jest Chrystus. Piąty werset, gdyż Mojżesz pisze o sprawiedliwości, która jest z prawa. A na końcu tego prawa mamy Chrystusa ku usprawiedliwieniu, ku sprawiedliwości każdego, kto wierzy. Więc z prawa Bożego wychodzi również Mesjasz, potomek Dawida, którego należy przyjąć i zaakceptować. A więc na końcu tego prawa mamy Jezusa Chrystusa. Musisz Go przyjąć, bo jeżeli na końcu prawa Go nie przyjmiesz, to nie podporządkowałeś się sprawiedliwości Boga. Ale jeżeli masz przykazanie Masz prawo, ustawy, zakazy, to musisz dorzucić wiarę. Musisz przyjąć Jego Syna, który jest zapowiedziany właśnie ze Słowa Bożego, że nadejdzie bowiem ten dzień, gdzie Bóg pośle swojego Syna, aby rozprawić się z nieprawością człowieka. I czytamy 5 werset, gdyż Mojżesz pisze o sprawiedliwości, która jest z prawa. Kto te rzeczy wypełnia, przez nie będzie żył. Kto te rzeczy wypełnia, kto przestrzega prawa, przez to będzie żył. A zatem, kiedy przestrzegasz prawa Bożego, to się uświęcasz, oddzielasz się od tego świata grzesznego, brudnego, skalanego. Pozwalasz Bogu się prowadzić, ale posłuszeństwo polega na tym, że również w posłuszeństwie przyjmujesz Mesjasza, bo Bóg powiedział w swoim słowie, że musisz go przyjąć. A więc Słowo Boże mówi, człowiek Boży musi być posłuszny Słowu Bożemu i w tym wszystkim musi być Chrystus. Dlatego tutaj apostoł Paweł mówi w liście do Rzymian w 3 wersecie, że chcą ustanowić własną sprawiedliwość, która polega na tym, że odrzucili Mesjasza. Odrzucili Mesjasza i trzymają się Tory. Ale Bóg nie uzna człowieka za sprawiedliwego, kiedy odrzucisz Mesjasza. Dlaczego? No bo właśnie to Tora mówi, że przyjdzie dzień, kiedy przyjdzie prorok podobny Mojżeszowi. Jego słuchajcie. Ale oni nie posłuchali, więc odstąpili od słowa. Oczywiście nie wszyscy. Tak zwany kler świątynny. Jest bowiem wiele wspaniałych braci żydowskiego pochodzenia, którzy przyjęli Jeszua Mesjasza albo są na tej drodze, gdzie szukają. Idźmy dalej ze słowem. Psalm 119, werset 142. Czytam Boże Słowo. Twoja sprawiedliwość jest sprawiedliwością wieczną, a Twoje prawo jest prawdą. Czytamy bowiem, Twoja sprawiedliwość jest co? Sprawiedliwością wieczną. Bóg zawarł w Słowie Bożym, co znaczy być sprawiedliwym. To się nigdy nie zmienia i nie zmieni. A Twoje prawo jest prawdą. Prawo Boże, to prawo, które dzisiaj jest tak mocno atakowane, deptane, bezczeszczone. To prawo jest prawdą. I wielu jest takich, którzy sprzeciwiają się prawdzie. Jest bowiem napisane, Jezus mówi, ja jestem prawdą, życiem, drogą. Słowo Boże jest prawdą, Jezus jest prawdą. I człowiek, który chodzi w prawdzie, zachowuje Jego słowo i przyjmuje Mesjasza Jeszuę. Nie można tego rozdzielić. Nie możesz wyrzucić słowo, wyrzucić Torę, a przyjąć Mesjasza, bo będziesz miał innego Mesjasza, zhellenizowanego Mesjasza, greckiego, który ci pozwala wszystko robić. Trzymać się świąt pogańskich, jeść nieczyste pokarmy, deptać szabat, dzień święty, otrzymasz innego Jezusa. Ale hebrajski Jezus będzie uczył cię, w jaki sposób zachować Torę. Będzie uczył cię, w jaki sposób zachować szabat, dzień święty.
Abyś nie wpadł w legalizm. Idźmy dalej z Bożym Słowem. Czytam list do Efezjan, 6 rozdział, 14 werset. Stańcie więc, przepasawszy wasze biodra prawdą, przywdziawszy pancerz sprawiedliwości. A więc i tutaj w swoich listach apostoł Paweł pisze, aby przepasać się prawdą. Jezus jest prawdą. Boże Słowo jest prawdą. Psalm 119. Prawo jest prawdą, Twoje prawo jest prawdą, nie jest kłamstwem. Prawdą. Przywdziejcie pancerz sprawiedliwości. Bo jeśli ty jesteś posłuszny Bogu poprzez zachowywanie przykazań wynikające z prawa, Bóg czyni cię sprawiedliwym, widzi ciebie jako sprawiedliwego. Ale kiedy ty łamiesz Boże prawo, depczesz je, nie uznajesz, czynisz bezprawie. W innych nagraniach o tym mówię więcej. Czytam Boże Słowo, Księga Objawienia, 19 rozdział, od 7 wersetu. Weselmy się i radujmy i dajmy mu chwałę, bo nadeszły gody baranka, a jego małżonka się przystroiła. I dano jej oblec bisior lśniący i czysty, bisior bowiem oznacza czyny sprawiedliwe świętych. Czytamy w 7 wersecie: nadeszły gody baranka i jego małżonka przystroiła się. W co? W bisior lśniący. A co jest tym bisiorem? Czyny sprawiedliwe. A więc ta małżonka jest przyozdobiona, ubrana w czyny sprawiedliwe. I znowu sprawdźmy sobie w grecko-polskim słowniku definicję tego słowa czyny sprawiedliwe. Czym są te czyny sprawiedliwe? To słowo znajdziemy pod numerem 1345, czyny sprawiedliwe. Czytam definicję. Coś, co zostało uznane za słuszne, tak iż ma moc prawną. Coś, co zostało ustanowione i nakazane przez prawo. Zarządzenie, postanowienie, sąd, wyrok. A więc co należy czynić, aby były to czyny sprawiedliwe? To przestrzegać tego, co zostało ustanowione i nakazane przez prawo. Zarządzenie, postanowienie. A więc Bóg zarządził, postanowił, wydał wyrok, tak powiedział, że Jego prawo jest wieczne, jest prawdą. I my jako ludzie wierzący mamy respektować to prawo, przestrzegać, być wykonawcami tego prawa, nie słuchaczami, ale wykonawcami. Wtedy, kiedy wykonujemy Jego słowo, Jego prawo, przykazanie, Bóg może nas uznać za sprawiedliwych. Ale nie możesz wyrzucić prawa Bożego, przykazań Bożych, mówić, że to cię nie obowiązuje, bo teraz masz łaskę, bo teraz masz wiarę. Ponieważ Bóg uzna cię za kogoś, kto czyni nieprawość. Ktoś taki jest nieprawy w oczach Bożych. Jeśli chodzi o łaskę Bożą, to Bóg wzywa nas do całkowitego posłuszeństwa z powodu okazanej nam łaski.
A więc Bóg zlitował się nad nami, dał nam łaskę, to znaczy dał nam szansę na to, by się zmienić. Nie respektowałeś Jego przykazań? Zacznij respektować. Nie respektowałeś Jego ustaw, nakazów, zakazów wynikających z prawa Bożego? Zacznij respektować, aby ci się co gorsze nie przytrafiło. Idźmy dalej ze Słowem Bożym. Czytam Boże Słowo z Ezechiela 18 od 5 wersetu. Ktokolwiek jest sprawiedliwy i przestrzega prawa i sprawiedliwości, kto nie jada mięsa z krwią, oczu nie podnosi ku bożkom domu Izraela, nie bezcześci żony bliźniego, nie zbliża się do żony w okresie jej nieczystości, nie krzywdzi nikogo, zwraca zastaw dłużnikowi, nie popełnia rozboju, łaknącemu udziela swojego chleba, nagiego przyodziewa szatą, nie uprawia lichwy, nie żąda odsetek, odsuwa swą rękę od nieprawości, sprawiedliwie rozsądza między jednym człowiekiem a drugim, stosuje się do moich ustaw i zachowuje wiernie moje przykazania. Postępując uczciwie, ten na pewno żyć będzie. Wyrocznia Pana Boga. A więc 5 werset. Ktokolwiek jest sprawiedliwy, kto by to nie był, jeśli ktoś jest sprawiedliwy, to co? Przestrzega prawa. Jeśli przestrzegasz prawa, przestrzegasz sprawiedliwości. Pilnujesz tego, aby być sprawiedliwym. Kto nie jada mięsa z krwią, a więc nie wolno jeść krwi. Jeśli będziesz to czynić, nie będziesz w Bożych oczach sprawiedliwy. Oczu nie podnosi ku bożkom. Jeśli nazbierasz sobie bałwanów, nie będziesz w oczach Bożych sprawiedliwym. Czytamy dalej, nie bezcześci żony bliźniego. Jeśli zbezcześcisz żonę bliźniego, wykorzystasz ją seksualnie, nie będziesz uznany za sprawiedliwego. Nie zbliża się do żony w okresie jej nieczystości. Jeśli zbliżasz się, kiedy ta miesiączkuje, nie będziesz uważany za sprawiedliwego. Nie krzywdzi nikogo. Jeśli krzywdzisz ludzi, nie będziesz uznany za sprawiedliwego. Zwraca zastaw dłużnikowi. Nie popełnia rozboju. Łaknącemu udziela swego chleba. Nagiego przyodziewa szatą. I 9 werset. Stosuje się do moich ustaw i zachowuje wiernie moje przykazania. Więc jeżeli nie stosujesz się do ustaw, nie zachowujesz wiernie Jego przykazań, nie będziesz uznany za sprawiedliwego. I wtedy możesz mówić: Panie, Panie, czy w Twoim imieniu nie prorokowałem? Czy w Twoim imieniu nie uzdrawiałem chorych? Wtedy usłyszysz: idź precz, nigdy Cię nie znałem, Ty, który dopuszczasz się nieprawości. I wtedy z całą pewnością łaska Boża ci na nic się nie przyda. Wiara na nic ci się nie przyda. Dlatego, że czyniłeś bezprawie. Dlatego, że nie zrozumiałeś przesłania łaski, nie zrozumiałeś przesłania wiary. Jesteśmy wezwani do całkowitego posłuszeństwa Bogu z racji okazanej nam łaski. To jest różnica, nie łaski do grzechu, Ale Bóg się zlitował nad nami i dał nam szansę. Dał nam czas na upamiętanie. Dał nam czas na to, abyśmy zaczęli respektować Jego Słowo. A więc na zakończenie, podsumowując, czyny sprawiedliwe to jest ten, kto respektuje ustawy Boże, coś, co zostało ustanowione i nakazane przez prawo. A więc kiedy my rozważamy Torę, rozważamy proroków i łapiemy ducha Tory. Bo Pan Jezus nie usuwa nam prawa Bożego, ale pokazuje raczej, w jaki sposób mamy to prawo zachować, w jaki sposób przestrzegać, aby nie wpaść w faryzejstwo. Ale jeśli tego tutaj wierzący człowiek nie zrozumie, no to jest o krok od tego, aby podeptać prawo, aby wylać dziecko z kąpielą. I idzie w drugą stronę, idzie w nieprawość. I to grozi dzisiaj wierzącym ludziom, ponieważ nie ma, niestety, ale nie ma rzetelnych nauczycieli, którzy by wykładali ten temat prawa Bożego. Jak już są, to zazwyczaj są ci, którzy mówią źle o prawie Bożym. Negatywnie, w sposób gardzący, potępiający prawo Boże. To prawo, o którym apostoł Paweł mówi, że jest święte i jest dobre. Pamiętajmy zatem, zgodnie z 9 wersetem, kto stosuje się do moich ustaw i zachowuje wiernie moje przykazania, postępuje uczciwie, ten na pewno będzie żył. A więc przyjmij przykazanie, zachowuj, przyjmij słowo, przyjmij prawo, zachowuj i przyjmij Mesjasza, Jeszuę, a będziesz kompletny i szedł we właściwym kierunku, w Bożym wzroście. Będziesz zmierzał i dążył do Bożej doskonałości. Tego wam życzę. Pozostańcie z Bogiem. Shalom.